To są cztery momenty ewangelizacji. Wzruszył się głęboko, dotknął go, wyciągnął rękę i rzekł do niego. Cztery momenty ewangelizacji. W odniesieniu do osoby. W odniesieniu do osoby. Tak nas Jezus uczy tego wychodzenia do innych. Nie? I w odniesieniu do osoby, która dla wielu jest nie, w ogóle niezauważana. Ten człowiek, kto to jest, żeby się na nim skupiać? Trędowaty, żarty. Nie? Każdy. Każdy.